Dzień dobry, Ula Zwiedzula wita Was dzisiaj sprzed Pałacu Moesów w Wierbce. Właściwie jestem przed zgliszczami tego pałacu. Dlaczego przyjechałam tutaj? Ponieważ to miejsce związane jest z moim dzieciństwem. Mianowicie trzydzieści pięć lat temu skończyłam tutaj szkołę podstawową, a w międzyczasie to było miejsce, do którego uwielbiałam przychodzić. Po co? A no właśnie, kochani, po to, że była tutaj jedyna publiczna biblioteka, a że bardzo lubiłam czytać książki, więc ją często odwiedzałam. Powiem Wam, że ja ten pałac zapamiętałam z czasów świetności. Co prawda historia jego sięga prawie dziewiętnastego wieku, bo jego właścicielem był Aleksander Moes, który zresztą też był właścicielem fabryki papierów, która jest nieopodal poniżej za tym pałacem. Jak widzicie, są tylko zgliszcza i chyba po obecnym stanie widać, że nie mają żadnego opiekuna. A powiem Wam, dlaczego ten pałac się spalił. Otóż bodajże w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku byli tutaj na resocjalizacji narkomani i podobno napalili w jednym z pieców, który miał nieszczelne kanały wentylacyjne i stąd wybuchł pożar. Oczywiście pomimo akcji ratowniczej, gaśniczej nie udało się tego pałacu uratować, ponieważ było to zimą z jedenastego na dwunastego stycznia i woda w wężach strażackich, tak podobno mówili, więc powtarzam, pozamarzała. Powiem Wam, że nieopodal tego pałacu jest szkoła podstawowa, do której chodziłam, więc jak się domyślacie, było to również miejsce, do którego przychodziliśmy na wagary. I nie uwierzycie, za mną jest park, park, który otacza cały ten pałac. I wyobraźcie sobie, że w dziewiętnastym wieku były tutaj kaskady, czy nawet korty tenisowe.
No cóż, ten pałac ma bardzo dużo, na pewno chciałby powiedzieć Wam dużo historii, opowiedziałby Wam dużo historii. Szkoda, że nie ma chociaż w jednej czwartej takiego marketingu jak COVID. Co najbardziej zapamiętałam z tego pałacu? Otóż, moi drodzy, może Wam pokażę, przerzucę się na inną kamerę. Moi drodzy, o Jezu, znowu jestem ja. Jeszcze raz. O, właśnie, słuchajcie, zobaczcie, wchodzę teraz teoretycznie do tego pałacu. Pamiętam, że na tych schodach była piękna mozaika. I wchodząc do tego pałacu, ojej, dalej nie mogę wejść, po prawej stronie była piękna sala, w której była biblioteka. A z tej sali pamiętam piękny kominek. Wydaje mi się, że miał kremowy kolor i coś było na nim namalowane. Natomiast na lewo, na lewo, kochani, tutaj była kiedyś sala lustrzana. Więc tyle pamiętam z tego pałacu, który później został spalony. Tak to mniej więcej wygląda. I jeszcze spróbuję, spróbuję z Państwem obejść ten pałac dookoła. A przede mną jest park. Dokładnie. I przejdziemy się razem wokół tego pałacu. Zobaczymy, jak wyglądają, no, trochę ruiny, trochę zgliszcza. Jak widzicie, jest taka ścieżka wokół pałacu. On tak sobie wygląda teraz. Kurczę, powiem Wam, że chciałabym kiedyś mieszkać w tak y, pięknym pałacu. Wychodzi na to, że tutaj był jakiś taras chyba. A nawet wejdziemy sobie do środka. Proszę bardzo. O, jakie wejście. Przypuszczam, że tam była lodownia. Tak, y, czyli tam, gdzie przechowywano y, żywność. I tutaj chyba też. Przypominam, że jestem w y, ruinach, zgliszczach parku y, Pałacu Moesów w Wierbce. W Wierbce pisanej przez literkę B, nie przez P.
Dobrze, ja wychodzę ze środka pałacu i idziemy dalej. Obejdziemy ten pałac dookoła razem. O proszę. Kurczę, znowu nie wzięłam rękawiczek i zmarzły mi już palce, czyli niezły mrozik jest tutaj. A słuchajcie, a tam nie wiem, czy zobaczycie, są takie żółte budynki. Tam była kiedyś papiernia, a teraz jest zakład Ospel Wierbka. On produkuje kontakty, kontakty po prostu do, i różne rzeczy do prądu. Tutaj też kiedyś przez krótki czas pracowała moja mama, bodajże na bakielitowni. O, widzicie? Tak wygląda w lutym. Jeżeli chcecie więcej się dowiedzieć o Pałacu Moesów, jak wygląda wiosną, to zapraszam wam, zapraszam Was na mój kanał YouTube. Nie wiem, czy słyszycie, ale jakieś ptaki, bo przecież jesteśmy w parku. Powiem Wam, że w tym parku dominują yy, chyba lipy. O, i spod pałacu, nie wiem, czy Państwo zobaczą, widać yy, kościół, a za kościołem jest yy, osiedle. Zresztą widzę, że jest nawet yy, taka ścieżka łącząca pałac z osiedlem. Jeszcze Wam taki rzut pokażę. I jeszcze raz wracam do wejścia. Wejście od strony północnej. Już bardzo zmarzłam, więc pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłego weekendu. Urszula Szwej, Biuro Podróży Robinson, Ogrodzieniec.